Witajcie, kochani. Tak jak widzieliście początek, mierzyłam dwie sukienki, ale to się na końcu dowiecie, którą wybrałam. W sumie obydwie mi się podobały, ale nie byłam pewna co do jednej. <clears throat> U nas oczywiście dalszy ciąg upałów, a my podskoczyliśmy na Felicity i powiem Wam, że było bardzo fajnie, bo było chłodno w sklepie. I tak jak mówiłam, dzieciowe zakupy głównie były, ale i mi coś skapło. Pierwszą rzeczą to poszliśmy do Ashow, bo tam jakieś picie, jakieś tam pierdołki chcieliśmy zobaczyć. I co wzięliśmy? Znalazłam Filadelfię czekoladową Milka, o smaku Milka. Ja jej otwierać obecnie nie będę. To jest do 2 września. Myślę, że to wleci na jakieś pewnie słodkie śniadanie, bo jak wiecie, Wojtek ciężko je i tak pomyślałam, że jakaś fajna alternatywa, że raz na jakiś czas dostanie taką kanapkę. Myślę, że skład też jest spoko, bo Filadelfia nie ma najgorszego składu. No dobra, jest trochę długi skład tutaj mamy, <clears throat> ale ja się kompletnie nie znam, więc ja nie będę tego czytać i się zastanawiać. Oczywiście kawusia z Wami.
Bo coś mnie pali w gardle. <clears throat> Następnie poszliśmy do Superpharm, zaszłam, bo chciałam zobaczyć, w jakiej cenie jest ten płyn Eloderm do kąpieli emulsja dla Wojtka i była po 50 zł. Grubo. Grubo 50 zł, więc kupię u nas <clears throat> przepraszam, kupię u nas w Łęcznej, bo był po 35 w aptece. Ale za to złapałam za, nie wiem, 7,50 plastry na nos z olejkiem z drzewa herbacianego. Głębokie działanie oczyszczające, usuwanie zaskórniaków i zanieczyszczeń, reguluje wydzielanie sebum. Made in Korea, tutaj mamy znaczek. Był jeszcze z czarnym węglem, ale stwierdziłam, że te są bardzo interesujące z drzewa herbacianego, więc na pewno sobie wykorzystam. I co? I chyba przejdziemy do... Nie, przejdziemy teraz do Pepco. Poleciałam do Pepco tam, licząc, że coś kupię chłopakom. Ale oczywiście nic tam kompletnie nie było z męskich rzeczy, takich chłopięcych. Ale za to wzięłam sobie dwie bluzki. Pierwsza bluzka Disney z 20 na 12, więc 8 zł taniej. Ja sobie wzięłam rozmiar XXL, bo chciałam, żeby była luźniejsza. Dzwoneczek, o właśnie, przypomniało mi się dzwoneczek. Zobaczcie. Serek, taka myślę, że bardzo spoko koszulka. Druga koszulka była z 20 na 10 zł. Wzięłam XXL, bo chciałam właśnie, żeby była taka luźniejsza. Z jakimś takim śmiesznym obrazkiem. Zaraz może je przymierzę i zobaczymy, jak wyglądają, bo nie mierzyłam, więc nie wiem, jak one na mnie leżą. Dobra, mam na sobie pierwszą koszulkę. Serek, obrazek mi się podoba i jest taka, troszkę Was opuszczę. Widzicie, jest taka dłuższa, że pupę zakrywa. Byłam w spódnicy, więc jeszcze mam te gety na sobie. Moje kolarki, które mnie nie obcierają. Ale myślę, że spoko wygląda ta koszulka. Następna koszulka to jest ta Z takim tym łapacz snów. Czego nie lubię, to szkoda, że nie jest serek, bo ja nie lubię takich pod szyję, ale okej. Zadyszkę myślę, że spoko, można latać, ewentualnie nawet po domu będę miała. I ta już jest zdecydowanie dłuższa. O, no może minimalnie dłuższa, ale wiadomo, to się tak nie naciąga, tylko luźnie się puszcza. Zadyszkę, nie mam co się przyczepić. Obydwie są 100% bawełny, bo sprawdzałam. Czy u Was też tak parno jest? Czy jakiś deszcz u nas w Łęcznej to w ogóle spadnie? Ja bym bardzo chciała się dowiedzieć. Ostatnią rzeczą, jaką wzięłam w Pepco, wzięłam sobie blachę z 20 na 12 zł. Pytałam się pani, mówiła, że podobno w pracy brały i że jest bardzo w porządku. Wydaje mi się, że pewnie będzie chińska. Zaraz zobaczę, czy ja coś tu znajdę. Importer dla Polski. Made in China. Made in China. No dobra, to chyba sobie otworzymy ją, bo jestem bardzo ciekawa, jak ona tam w środku wygląda. W ogóle były różne blachy w Lublinie na sprzedaży. Dobra. No i tak. Przezroczyste. Trzyma się, więc można zanieść. Jak wybieramy się na imprezkę. Łatwe do otwarcia. I blacha wygląda tak. Widzę, że tutaj jest troszkę gnieciona, ale to za 12 zł to tak jakby mi na rok starczyła, będzie bardzo spoko. Zaraz ją umyję i schowam. I tu przezroczyste. Dobrze montowałam, dobrze montowałam. Wszystko się trzyma. Myślę, że bardzo ładna, fajna blacha. Dalej. Wyjątkowo, wiecie co, nie doszliśmy do Smyka. Dalej polecieliśmy do Deichmanna, bo mówiłam do męża, pójdziemy tędy, ja będę szła w stronę Pepco, ale zajdziemy do Deichmanna, zajdziemy do CCC, zobaczymy, jakie są buty, ale stanęło tylko na Deichmannie i tylko tam kupiłam buty.
Pierwsze buty, sandałki dla Wojtka z 70 na 49 zł. I zobaczcie, że ma rozmiar 24, gdzie niektóre buty ma rozmiar 26, więc to jest nierówna rozmiarówka. I sandałki ma takie szmaciane, myślę, że przewiewne. Wkładka, nie wiem, czy jest w sumie skórzana, czy coś tutaj będzie opisane. No niekoniecznie, ale wydaje mi się, że to są niemieckie, że to są niemieckie buty. Importer. Czy coś jest na temat wyprodukowane? Niemcy. Niemieckie buty, więc myślę, że są na pewno lepsze niż te chińskie. Taki sandałek <clears throat> idealnie pasują. Tu pięta lekko usztywniana, więc nie będzie mu leciała do środka. Buty, no tak powiedzmy, się wyginają. O, mam metkę. Dobra. W środku mamy taki znaczek, czyli w środku, <clears throat> kurczę, dusi mnie. No i gdzie to jest po polsku? Matką i córką. Podeszwa i wyściółka. Skórzana. A to materiał tekstylny. No dobra, czyli jest trochę wyściółka, podeszwa jest skórzana, tutaj mamy materiał, więc myślę, że będzie mu wygodnie do latania. To i tak jest jeden sezon i zaraz będą zniszczone. A te, co z Pepco ma takie klapki, takie te zakryte, gumowe, no, spadają mu. Po prostu mu tak spadają, że nie jest w stanie w nim... Dokładnie jeden mu spada, lewy. Nie wiem, co się stało, że tak mu spada, że masakra. Następne buty. To się wybrał sobie Krystian. Miał na początku nie brać, ale znalazłam na wyprzedaży właśnie. Aha, dobra, przepraszam, musiałam przeczytać co tam na Messengerze, bo czekam na ważną informację. Były minus 50% Fila z 120 na 60 zł. Krystian już rozmiar 36, więc gruba stopa, gruba, długa stopa. I zobaczcie, jakie ładne, szare sandałki. Tylko muszę go uświadomić, że sandałki, skarpetki to źle wygląda.
Na obóz, na wakacje myślę, że będzie zadowolony w tych butach do latania. Idealne. Do wyjścia z mamusią. O, tak lepiej brzmi. I został nam w sumie H&M. Już nie martwcie się, to tylko samochód Wojtka. Pierwszą rzeczą, jaką sobie mój Krystek wybrał w H&M-ie, to jest taka kaszkietówka, ponieważ jego jest, mniej więcej wiemy, gdzie jest, ale nie wiemy, czy się zagubiła bardziej, czy się odnalazła. Więc jadąc na obóz, nie ma w tym momencie żadnej kaszkietówki, ma jedną taką z Ninjago i nie wiem w sumie, czy on jako już taki poważny chłopak chce dalej chodzić, więc wybrał sobie PlayStation. Tutaj z takim znaczkiem holograficznym. Jaki tu mamy rozmiar? 158 na 170, więc dosyć sporą sobie wybrał. I ona kosztowała 40 zł. Były też na wyprzedaży po 15 i po 20. Niby mu się podobało, ale coś tutaj mówił, że nie za wygodna, bo były mniejsze rozmiary i pewnie dlatego nie chciał jej, bo może była za ciasna jednak w główkę. Następną koszulką to już Krystianek sobie wybrał. Aha, 170. Aha, pomylona metka, dobra. Bo tu przeczytałam na metce 25 zł, myślę spoko, cena, ale rozmiar 134 na 140. To chyba powinnam sprawdzić rachunek. Ale tak patrząc na tą koszulkę, myślę, kurna, no jak nic ona taka wielka. Myślę, no dobra, wezmę. A teraz zobaczyłam właśnie na metce tutaj, że to jest na 1,70 m i stoi mi, o, a tu jak się zmienia? Nie, to chyba od dołu. O, Krystian bardzo lubi się tym bawić, więc jest zadowolony. Czarna, chłopięca koszulka. Następną koszuleczką, to tak jak mówiłam, coś na wyjazd muszę mu pokupować. I tu mam już za 16 zł z 20, więc dużej przeceny nie ma. <clears throat> Rozmiar 158, 164. I to jest taki biały t-shirt z napisem Hawaje, deski, palma.
Więc już coś tam powoli Krystianek ma ogarnięte do wyjazdu. Wojtusiowi wybrałam takie gatki na rozmiar 104 i to jest 16 zł, również z 20 na 16. Takie dinozaury. Myślę, że będzie zadowolony agent i będzie w nich latał. I teraz napiszcie mi, którą sukienkę wybrałam. I Wam pokażę. Jest tu. Którą, jak myślicie? Chociaż mąż stwierdził, że chyba żadną z nich nie powinnam brać. Ewentualnie <clears throat> poleży i się zastanowię, czy na pewno ją zostawię i jak nie, to ją dam mężowi i przy okazji ją zwróci do H&M. I zaraz Wam pokażę. Wybrałam tą. Mężowi się nie podobała ta, bo miała duży dekolt. Mi ogólnie nie przeszkadzał. Dużo rzeczy było na wyprzedaży dla kobiet w H&M, ale ja chciałam tylko sukienkę. I ona jest z 80 na 31 zł. Rozmiar L wzięłam. Tamtą sukienkę kolorową, jasną, ona była z 80 na 64. Jakby była za 3 dyszki, to bym wzięła dwie. Ewentualnie poszukałabym tamtej mniejszą i bym mierzyła mniejszą. No dobra, ja ją biorę, ubieram i mierzę. Dobra, mam tą sukienkę na sobie. Może jednak faktycznie, kurna, za duży dekolt. Chyba że sobie tu podłapię nitką i zszyję, bo faktycznie, widzicie to? Wszystko na wierzchu wyłazi, więc to się mężowi nie podobało. Rękawki takie luźne, więc zobaczę, czy nie coś nie pokombinuję z rękawkami. Spojrzałam na skład: 50% wiskoza, 50% bawełna. Zaraz tutaj trochę opuszczę. O, mi sięga do kolan. Może ciutkę do góry. O. I moje gatki. <laughs> Czekajcie. Jakiś ptaszek mi latał, po parapecie łaził. No nie wiem, co sądzicie o tej sukience. No mówię, dekolt. No dobra, no może coś pokombinuję. <laughs> Tutaj jakoś zepnę. Myślę, że może rękawy bym skróciła, zaniosła do krawcowej i tak je skróciła, żeby były takie luźne, opadające. No i tutaj coś pokombinuję. Ewentualnie krawcowej poproszę, żeby mi podszyła, żeby nie było tak widać dekoltu. Ostatni łyczek z Wami kawy. Biorę się za jakieś gotowanie obiadu. I pamiętajcie o rozdaniu do 1 lipca. Do zobaczenia. Pa!